Działaj Lokalnie to program aktywizujący społeczności lokalne, w ramach którego mieszkańcy e, mogą pozyskać dotacje na realizację e, lokalnych inicjatyw, e, projektów, które, które wychodzą e, naprzeciw potrzebom mieszkańców. Fundacja Pokolenia jest ośrodkiem Działaj Lokalnie. Od dziesięciu lat e, przyznaje dotacje na lokalne projekty e, w ramach programu Działaj Lokalnie. dziewiętnastego kwietnia odbyło się podsumowanie ubiegłorocznej edycji ubiegłorocznego konkursu Działaj Lokalnie osiem dwa tysiące czternaście, podczas którego realizatorzy opowiadali o swoich działaniach, a także rozstrzygnęliśmy konkurs Opowiedz dwa tysiące czternaście na najciekawsze sposoby opowiadania o działaniach społecznych. Podczas podsumowania zainaugurowano kolejną edycję Działaj Lokalnie i kolejny konkurs grantowy Działaj Lokalnie dziewięć, konkurs dwa tysiące piętnaście. Grupy nieformalne i organizacje pozarządowe z terenów powiatu tczewskiego i nowodworskiego mogą znowuż ubiegać się o dofinansowanie na lokalne projekty w swoich społecznościach. Samo aplikowanie w programie Działaj Lokalnie jest, jest dość proste. Wystarczy wejść na stronę system działaj lokalnie kropka p l, wypełnić aplikację online e, i poprzez właśnie generator e, złożyć wniosek e, do najbliższego ośrodka Działaj Lokalnie. Wniosek jest dość prosty i wypełnia się go tylko w wersji elektronicznej. Więcej informacji o samym programie oczywiście na działaj lokalnie kropka p l, na stronie ośrodka Działaj Lokalnie w w w kropka fundacja pokolenia kropka p l, w zakładce dotacje, program Działaj Lokalnie. Oczywiście z-, z-, zapraszamy do, do odwiedzania ośrodka Działaj Lokalnie Fundacja Pokolenia w Tczewie. Też, też jako ośrodek świadczymy nieodpłatne konsultacje, prowadzimy spotkania informacyjne.